Kochani, ja staram się docierać z Ewangelią do ludzi w każdy sposób. Każdy, który przyjdzie mi do głowy albo gdzieś mi Bóg podsunie, nie lekceważę, tylko po prostu wykorzystuję sytuację. Taki, podam wam taki przykład, nie wiem, może z pół roku temu otwieram Ekspres Bydgoski, bo z Bydgoszczy jestem, i tam się ogłaszają wróżki. I są ich numery telefonów. Więc jaki problem wysłać es em es a do nich? Przecież nic nie stoi na przeszkodzie, wiecie, no piorun mnie z nieba nie porazi od tej wróżki, prawda? No to usiadłem i zacząłem pisać i dwie nie odpisały, a jedna odpisała i to strasznie zaczęła bluźnić. Ale tak naprawdę, słuchajcie, mi ubliżała, że w najlepszej formie, kiedy byłem w świecie, takich słów nie używałem. Ale ja pokornie modliłem się o nią i błogosławiłem ją. Ona mi jedno, a jej drugie. Ona mi przekleństwo, ja jej błogosławieństwo. I co się okazało, że kiedy, bo akurat pojechaliśmy z rodziną na wczasy, z moimi dziewczynami, wróciłem i ona zaprosiła mnie do siebie do domu. Pomodliłem się, pojechałem, uzbrojony w Bożego Ducha. Weszłem do domu. Ona już nie miała nic do powiedzenia. Słyszała, kiedy mówiłem Ewangelię, kiedy czytałem Słowo Boże, ona milczała jak, nie wiem, jakby zamarła. Okazuje się, że ta kobieta też potrzebowała Ewangelii, też potrzebowała Jezusa. Ja nie wiem, ona do kościoła jeszcze nie trafiła, ale wszystko jest na najlepszej drodze, bo coraz bardziej jest rozgoryczona i, za, i zadaje pytania. Teraz będziemy w Bydgoszczy, w bydgoskich szkołach, już mi pisała, że chce przyjść posłuchać, bo ona musi coś zmienić ze swoim życiem. Wszelki sposób jest dobry, żeby głosić Ewangelię, kochani. Wszelkimi sposobami czyńmy to. Nie wiem, jedziesz samochodem, widzisz jakąś reklamę i widzisz es em es a, widzisz numer telefonu, wyślij es em es a tam, zapytaj, czy Jezus cię kocha. Wiecie, to nie jest nic trudnego, to, to jest możliwe. Wchodzimy na Facebook, słuchajcie, masa możliwości, żeby głosić Ewangelię. Mamy komunikatory, G G, przecież to nic nie kosztuje. Tylko trzeba po prostu chcieć. I chciałbym, kochani, tutaj zacząć takim słowem, które jest zapisane w Ewangelii Mateusza w jedenastym rozdziale i od dwudziestego siódmego wersetu. Mateusz jedenaście od dwudziestego siódmego. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego. I nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje jest lekkie. Kiedy siedziałem kiedyś w więzieniu, słuchajcie, zastanawiałem się nad tymi słowami. Gdzie jesteś? Pójdźcie do mnie wszyscy. Mówię, Boże, Jezu, gdzie Ty jesteś? Przecież Ty żyłeś dwa tysiące lat temu w Jerozolimie i co Ty dzisiaj możesz zmienić w moim życiu? Zastanawiałem się, ale szukałem, kochani. Szukałem. Kiedy jakiś czas później Jezus osobiście przyszedł do mnie w więzieniu i stanął przy mnie, ja już wiedziałem, że On jest. Ja już wiedziałem, że On prowadzi i zmienia życie. Że On jest tak samo aktualny wtedy w Jerozolimie, I dzisiaj w tym więzieniu, w którym siedziałem, ja już wiedziałem, że On jest. Ale, kochani, kiedy się nawróciłem, kiedy zacząłem żyć z Bogiem, wszystko wyglądało tak wspaniale, ale przychodziły chwile słabości. I dalej przychodził do mnie werset: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Byłem dzieckiem Bożym i nadal potrzebowałem ukojenia. Nadal potrzebowałem mocy w swoim życiu do życia. Nadal potrzebowałem jakiejś, jakiegoś posilenia. Czasem były potrzebne, nie wiem, pieniądze na życie, czasem były potrzebna była praca, było potrzebne pogodzić się z wrogiem. Była potrzebna miłość w sercu, której może, nie wiem, nie chwilowo nie czułem do mojej żony, a która była konieczna, żeby, żebyśmy byli razem. I znowu otwierałem Biblię i było: pójdźcie do mnie. I myślałem sobie, Panie Jezu, jak to pójść do, do Ciebie? Co robić? I zaczynałem rozumieć, że muszę naśladować Jezusa Chrystusa w tym, co On robi. Bo kiedy Go naśladuję, kiedy wykonuję Jego słowo, przychodzi Duch Święty i zaspokaja wszelką moją potrzebę. Wiecie, kiedy się nawróciłem, nie trzeba było mi mówić, nie wiem, kaznodzieja mi nie mówił, czy pastor Emanuel, ty musisz głosić Ewangelię. Ja otwierałem Biblię i tam było napisane: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Chodziłem po ulicach swojego miasta, miałem gedeonitki w kieszeni i głosiłem Ewangelię. Dziś niektórzy ludzie z, tych, z tego głoszenia są w kościele. Wiecie, kiedy się nawróciłem, chciałem być kaznodzieją. Ale no pastor Józefowicz, no wiecie, nie puści mnie za kazalnicę, bo to taki dość radykalny brat. No to pomyślałem sobie, jest stołówka dla bezdomnych. Tam pójdę głosić, wiecie, połowa pijana, połowa śpi, bo gdzieś całą noc na klatce. Nawet jak coś teologicznego, nieteologicznego powiem, to się nikt nie skapnie. Ale serce miałem pragnące Boga i serce miałem pragnące zmiany. Wiecie, moje stare życie mnie tak zniszczyło, tak mnie okradło i moralnie, bo ja po spotkaniu z Jezusem jeszcze jakiś czas nie szedłem za Nim. Ja już wiedziałem, że Jezus jest. On mi się objawił w więzieniu, a ja w więzieniu będąc powiedziałem: Panie Jezu, wychodzę na wolność. Jeśli nie uda mi się to, co sobie planuję, daję Ci słowo, że idę za Tobą na sto procent. Jak już pójdę, to raz. Nawet ogłosiłem to wszystkim moim kolegom w więzieniu, tym takim bliższym, że oni wiedzieli, że ja czytam jakąś Biblię i tak dalej, troszeczkę mnie za dziwaka uważali, ale ja powiedziałem: słuchajcie, jeśli wyjdę, to ja idę za tym, co tu jest napisane. I wyszedłem i byłem coraz bardziej rozgoryczony. Czyniłem wiele zła, wiecie, zaopatrywałem w swoim mieście agencje towarzyskie w narkotyki i widziałem te upadające coraz bardziej dziewczyny. Ja nie mogłem z tym żyć. Ja miałem świadomość Boga, ja wiedziałem, że Jemu się to bardzo nie podoba, że jeśli chcę mordować siebie, to mogę to robić, ale nie mogę mordować innych. Nie mogę wprowadzać do życia innych ludzi bałaganu, o którym wiem, że to jest takie. Wiecie, Sylwia za mną cały czas czekała, moja żona, czy żona, wtedy jeszcze kobieta, z którą miałem dziewięcioletnią córkę Esterę, cały czas za mną czekała. I ja wiedziałem, że muszę wrócić do tej rodziny.
I długo nie trzeba było czekać, kiedy zostawiłem ten cały świat. Ale postanowiłem go zostawić bardzo radykalnie. Postanowiłem go zostawić w taki sposób, że wszystkim w moim mieście ogłosiłem, że idę za Jezusem. Byłem osobą dość taką znaczącą w kręgach przestępczych i wszystkim moim kolegom ogłosiłem, że idę za Jezusem. Odchodzę, żegnam was, kochani, odchodzę, idę za Jezusem. Oni wszyscy pukali się w głowę, mówili: stary, co ty mówisz, przestań już brać narkotyki, bo naprawdę tobie zaszkodziło. A ja wiedziałem, że Jezus jest moim Panem i jest koniecznością dla mojego zbawienia. Wszędzie chodziłem głosić Ewangelię. Nie chodziłem Ewangelii tylko głosić do moich znajomych i przyjaciół, bo wiedziałem, że oni mnie nie usłuchają, ale wiedziałem, że moje życie będzie najlepszą dla nich Ewangelią. I używałem, słuchajcie, Facebooków, naszych klas, wszystkich portali internetowych, wkładając tam mój chrzest, szczęście mojej rodziny, mój ślub z Sylwią, moje szkoły, które kolejno kończyłem. I to była dla nich Ewangelia. I oni sami zaczęli przychodzić i pytać mnie, gdzie jest ten Bóg, w którego ty wierzysz? Na początku było słowo, bierzesz Biblię i czytasz. Umiałeś żyć różnymi zasadami funkcjonowania w tym świecie, to teraz zacznij żyć zasadami zapisanymi w Słowie Bożym. Kiedy moi koledzy trafiali kolejno do więzienia, to pierwszy byłem przy, przy, przy nich, żeby napisać im list, jeśli mnie nie chciano wpuścić. Pierwszy byłem przy ich żonach, żeby zapytać, czy potrzebują chleba, bo tak sobie wyobrażałem Ewangelię. Kiedy któryś mi umarł, bo bywało tak, że któregoś zastrzelili albo przedawkował, to biegłem do jego matki pytać się, czy może czegoś potrzebuje, bo tak sobie wyobrażałem naśladowanie Jezusa. To jest właśnie to, pójdźcie do mnie, którzy jesteście spracowani i obciążeni. To jest to naśladowanie Chrystusa. Wiecie, nie można pójść do Jezusa, nie wiem, tak jak mówiłem, jechać dzisiaj do Jerozolimy, już tam go nie spotkamy, bo ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu, ale w duchu i w prawdzie. I tak zacząłem w duchu i w prawdzie szukać Boga. Wiecie, kiedy poszedłem do szkoły, to nikt mi nie musiał mówić, że obok książek z matematyki musi leżeć na ławce Biblia. No przecież ja jeśli jestem chrześcijaninem, no to ja głoszę Ewangelię wszelkimi sposobami. Jeśli Bóg przeznaczył mnie do tego, żebym był ewangelistą, to tym bardziej jestem do tego zobowiązany. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy z nas tutaj obecnych jest ewangelistą, ale każdy z nas jest powołany do tego, by Ewangelię głosić. Wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Może w pracy, a może zachorował sąsiad. Może trzeba by było iść do niego do szpitala, położyć na niego ręce i modlić się. Wiecie, kiedy się nawróciłem, zadzwonił do mnie pewien kolega i mówi: Emanuel, czy idziesz z nami na balety? Ja mówię, słuchaj, ja od jakiegoś czasu na balety chodzę z Panem Jezusem, a ty jak chcesz, to chodź z nami. I telefon się rozłączył. I wielki śmiech. Tylko jak słyszałem, jak się telefon rozłączał, to wielki śmiech.
Nagle minęło, nie wiem, z pół roku, ten kolega ciężko zachorował i słyszę, że leży w szpitalu. Poszedłem do niego do szpitala, modliłem się o niego. I kiedy wychodziłem, mówię, słuchaj, a ty masz Biblię? On mówi, no mam. Ja mówię, no to idź, powiedz swojej żonie, żeby przyniosła tobie tą Biblię i zacznij ją czytać. Na drugi dzień rano dostaję telefon od niego, mówi, słuchaj, wyszedłem ze szpitala, wydarzyło się coś fantastycznego. Kiedy ty wyszedłeś, a ja załatwiłem sobie Biblię, zacząłem tą Biblię czytać. Na dworzu było takie potężne zachmurzenie, a w tej mojej sali świeciło słońce. I chwilę potem zostałem uzdrowiony. Lekarze przyszli, powiedzieli, że jestem zdrowy, puścili mnie do domu. Bóg działa, kiedy my jesteśmy w miejscu swojego powołania. Kiedy my stoimy w miejsce Chrystusa. To wtedy Bóg może działać, bo Bóg działa przez Kościół. Bóg przez Kościół głosi, Bóg przez Kościół uzdrawia, Bóg przez Kościół pomaga innym ludziom, opiekuje się w Giżycku tymi, tymi ludźmi, którzy są upadli, którzy już stracili nadzieję w oczach wszystkich, ale nie stracili i nie powinni stracić nadziei w oczach Kościoła. Bo Kościół to Chrystus. To my jesteśmy Jego ciałem tutaj na ziemi. On jest głową, ale my jesteśmy członkami przeznaczonymi do różnych zadań i mamy to czynić, kochani. Jakiś czas temu uświadomiłem sobie, że mam do wyboru i do niesienia, do wyboru, żeby nieść dwie rzeczy. Mogę nieść, słuchajcie, krzyż na plecach, albo mogę nieść kamień młyński na szyi. Muszę wybrać, co chcę robić. I zdaję sobie sprawę, że chodzenie do kościoła jest zupełnie czymś innym niż bycie kościołem. Można chodzić do kościoła i nie być kościołem. Jest wiele denominacji, wiele kościołów, ale jest jeden kościół Chrystusa Jezusa, ten prawdziwy. To jest ten, który zawsze naśladuje swojego Pana, który idzie za nim i nie jest to łatwe. Bo wiecie, chrześcijaństwo jest bardzo trudne. Ono nie jest łatwe. Sami wiecie, że ten niesienie krzyża, modlitwa, post, czytanie słowa, często musimy się do tego mobilizować, ale to jest właśnie ten krzyż. Głoszenie Ewangelii, słuchajcie. Ja nie jestem maszyną do głoszenia Ewangelii. Za każdym razem, kiedy tej biedaczce siedzącej na kasie w Biedronce mówię Ewangelię, ja się boję. Ja się boję, ale Bóg powołał mnie do tego, żebym zwiastował Ewangelię. I mam, kochani, takie przekonanie, że im większy strach, tym większe błogosławieństwo. Wiecie, o czym mówię, przecież nie wczoraj się nawróciliście. Tylko musimy my to robić. My jesteśmy do tego powołani, kochani, aby, aby głosić Ewangelię. Nasze dzieci muszą widzieć w nas obraz Chrystusa. Słuchajcie, kiedy wychodzę z moją Emilką na spacer cztery i pół latka, bo jeszcze Pan mi taką wspaniałą córeczkę darował, to ja jestem zobowiązany jeszcze bardziej głosić Ewangelię niż, niż bez niej. Bo ona musi widzieć Ojca, który naprawdę żyje Chrystusem. Kiedy jestem w domu, ona mnie musi widzieć czytającego Biblię. Ona mnie musi widzieć modlącego się ze, z jej matką. Te rzeczy muszą być w naszym życiu, bo jak wychowamy nasze dzieci? Przed telewizorem? Ja nie twierdzę, że telewizor musi być kompletnie wyrzucony z domu czy internet. Ale musi być zachowane chrześcijańskie wychowanie dla naszych dzieci.
Nie wiem, z tydzień temu przybiega, słuchajcie, Estera, nasza córka, do domu, taka roztrzęsiona po szkole. Ja mówię, co się stało? Ona mówi, no spotkałam człowieka przed chwilą, głosiłam mu Ewangelię, kupiłam mu, kupiłam mu jedzenie, a on tak płakał, mówi, tato, jak ten człowiek płakał, to był dla mnie szok, to było dla mnie wstrząsające. Ale mówi, zaprosiłem go do kościoła, może przyjdzie w niedzielę. Ale wiecie, to nie to, że ja się chwalę czy coś, ale ja nauczyłem Esterę głosić Ewangelię. Bo ja wychodziłem z nią, ja jej nie uczyłem, ja po prostu byłem sobą na ulicy. Kiedy widziałem żebraka, siadałem przy nim i rozmawialiśmy. Ja byłem sobą, wiecie, to nie było jakiś teatr, to nie było przedstawienie. Rzeczywistość chrześcijańskiego życia wychowuje nasze dzieci. W Słowie Bożym jest taki fragment, który mówi, kochani, o tym, że nawróć się do Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i cały twój dom. I myślę, że często nadinterpretowany jest ten fragment, bo myślimy o tym, że jeśli my się nawrócimy, to Pan i tak zbawi tamtych ludzi, jakkolwiek oni by żyli. Nie, Pan ich zbawi. Jeśli my będziemy nawróceni do Pana Jezusa i żyli chrześcijańskim życiem, to i tamci się nawrócą, bo zobaczą prawdziwego Chrystusa w nas. Myślę, że tutaj chodziło, chodziło Duchowi Świętemu, kiedy zapisywał te słowo o to właśnie. Żebyśmy my, żyjąc chrześcijańskim życiem, dawali dobry przykład naszym rodzinom. Wiecie, ja kiedyś w swojej rodzinie uchodziłem za największego głupca. Wszystkie problemy w mojej rodzinie zawsze działy się przeze mnie. A dziś, kiedy w mojej rodzinie jest jakiś problem, to wszyscy jednym głosem mówią, trzeba zadzwonić po Emka, bo może coś mądrego wymyśli. I to nie ja, kochani, to Chrystus, którego w tym trudzie, w tym znoju każdego dnia staram się naśladować. Do tego jesteśmy powołani, by modlić się, by głosić, by żyć Chrystusem, bo Pan Jezus tego od nas oczekuje. Wiecie, przez drzwi do... Wąska brama jest wąska, ciasna jest droga, ona, tam się trzeba przeciskać. To nie jest, wiecie, tak jak ta, ta szeroka, gdzie prawa noga, lewy bark, możemy sobie iść do przodu. Tam się tak nie wchodzi, tam się naprawdę trzeba przeciskać, cisnąć się do przodu, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Chrześcijaństwo to trudne zadanie, pełne strachu czasem, pełne lęku, ale jakże błogosławione. Sami widzicie, jak wiele razy Pan odpowiadał na wasze modlitwy, jak wiele razy Pan pokazywał wam, że z wami jest. Wracajmy, kochani, do tego, abyśmy byli naprawdę tutaj na ziemi Kościołem żywym Jezusa Chrystusa. Zachęcamy was jako grupa, naprawdę, głoście Ewangelię. Módlcie się w domach, pośćcie, uczcie swoje rodziny Chrystusa, bo do tego Kościół jest powołany, kochani. Chciałbym jeszcze, bo zaraz przyjdzie tutaj Daria, chciałbym jeszcze powiedzieć, że mamy dla was, kochani, prezent. Mamy dla was prezenty i jest to tak. Są to płyty z naszymi świadectwami. One tam leżą z tyłu. One są za darmo do wzięcia przez was. Ale one nie są, kochani, po to, żebyście je wzięli i żeby one jako zapełnienie półki waszej w domu były.
One nie są po to. Jeśli tak, to nie bierzcie wtedy, my damy gdzieś indziej, ale jeśli chcecie to da- wziąć, to bierzcie i przekazujcie je komuś dalej. Możecie to sobie zgrać, możecie to sobie obejrzeć, ale jest to po to, by podać to dalej, żeby to w domu nie leżało. I mamy dla was jeszcze coś takiego, okryj prawdziwe przebaczenie. Fajne takie krótkie świadectwa są i takie krótkie słowo, refleksja. Weźcie to, kochani, i przekazujcie to ludziom dalej. Bo jest to potrzebne, żeby Ewangelia była zwiastowana. Jeśli chcecie wesprzeć naszą służbę, to jest tam taka skrzyneczka, można do niej coś wrzucić, ale jeśli nie macie pieniędzy albo nie jesteście w stanie pomóc, to kochani, to jest tak naprawdę za darmo. Nie są potrzebne pieniądze do tego, by głosić Ewangelię. Bierzcie i rozdawajcie innym, bo jest to ta pra- tak naprawdę chleb. Tak naprawdę chleb. Chrześcijaństwo nie jest łatwe, ono jest trudne. I na koniec chciałem jeszcze coś takiego powiedzieć. Kiedy Pan Jezus łamał chleb, było z nim pięć tysięcy mężów. Bo wtedy było łatwo, bo wtedy było dobrze, bo wtedy było naprawdę tak fajnie dla ludzi. Ale kiedy Pan Jezus wisiał na krzyżu, pod krzyżem na Golgocie stał Jan i tylko kilka niewiast. Gdzie chcemy być? Amen.